Patrzymy na ciebie.
Witam Państwa po krótkiej przerwie. Z nami, ze mną, sorry, przepraszam, są już moi kolejni goście. Witam Panów bardzo serdecznie, przepraszam, mieliśmy się zwracać jednak nie na Pan. Witam Was bardzo serdecznie, Radosław Bartkowiak oraz Paweł Zakrzewski, Fundacja Przystanek Kultura.
Dzień dobry, witamy.
Bardzo mi miło, przepraszam za moje pomyłki.
Dzień dobry.
Spotykamy się dzisiaj po raz pierwszy, w związku z tym, że zainteresowałam się Waszą fundacją, Przystanek Kultura.
Mhm.
Co to takiego? Chciałabym, żebyśmy się tutaj z telewidzami dowiedzieli nieco więcej, skąd się wzięła w ogóle ta fundacja, pomysł na nią i od kiedy istnieje.
Mhm. Tak. To może ja zacznę od tego, że podziękujemy, że mogliśmy dziś tu wystąpić i absolutnie mamy nadzieję, że to nie ostatnie nasze spotkanie, bo bardzo chcemy być aktywni w przestrzeni publicznej i dużo działać, więc myślę, że to jest fajne i dobre miejsce do tego, by dzielić się z naszymi, naszymi potencjalnymi odbiorcami naszych działań właśnie za pośrednictwem waszej telewizji.
Myślę, że nie.
A tak po kolei, Przystanek Kultura, od kiedy i dlaczego? Myśl dojrzewała już bardzo długo, to za sprawą głównego pomysłodawcy całego przedsięwzięcia właśnie Pawła, który jest z nami. Pawła, który zaszczepił we mnie i też w naszej koleżance Ani Sołtys, która jest w naszym zespole. Dzisiaj nie ma z nami, ale reprezentuje nas na Dolnym Śląsku. Wrocław, Europejska Stolica Kultury, więc gdzie nie lepiej, gdzie, gdzie nie będziemy lepiej czerpać inspiracji, jak właśnie nie we Wrocławiu. I Paweł zaszczepił w nas tą taką chęć działania do tego, by stać się właśnie tym przystankiem. Dlaczego Przystanek Kultura? Dlatego, że chcemy być przestrzenią dla, dla ludzi, którzy poszukują kultury, dla, dla ludzi, którzy poszukują miejsca, gdzie mogą obcować z tą kulturą, gdzie mogą pobrudzić sobie, nie wiem, nią ręce, spróbować coś zaśpiewać, zabawić się instrumentem.
Czyli chcecie dać, chcecie dać warsztat po prostu.
Więc chcemy być takim miejscem warsztatu, tak? Ale chcemy być też miejscem, gdzie będziemy tworzyć przestrzeń do działania naszym twórcom, naszym twórcom tutaj z regionu, ale też bardzo chcemy, by Szczecin stał się takim ważnym przystankiem na kulturalnej mapie Polski. Więc chcemy być też takim jednym z kolejnych ośrodków, który będzie znaczący na kulturalnej mapie Polski.
Jesteście pomysłodawcami i organizatorami tego, tej fundacji. To proszę, może powiedzcie mi, jakie macie plany jako fundacja i jakie cele, które byście chcieli w przyszłości realizować?
Na pewno na początku planujemy stworzyć Centrum Kultury, jakim będzie szkoła, którą powołamy.
Mhm.
Na pewno będzie to liceum teatralne oraz policealna szkoła wokalno-aktorska, która będzie funkcjonowała jako szkoła interdyscyplinarna, czyli będzie łączyła wszystko to, co mieści się pod pojęciem kultura, czyli śpiew, taniec, aktorstwo, rzeźba,
Mhm.
Ambitny plan, powiem szczerze.
malarstwo, tak? <laughs> Tak. Chcemy dać szansę nie tylko osobom młodym, ale także osobom dorosłym, które chciałyby spróbować czegoś nowego, przeżyć wspaniałe chwile i świetnie się bawić.
A co na przykład z takimi osobami, które powiedzmy no, mają jakiś talent plastyczny, ktoś ładnie rysuje, czy jesteście też otwarci na takie właśnie osoby?
Tak, absol- bardzo zapraszamy do kontaktu z nami. Wszystkie osoby, które mają potencjał, mają talent, tworzą i, i skupiają się. My chcemy być taką instytucją dla nich, która właśnie ich wysiłki pozwoli skierować ku tworzeniu. A my spowodujemy, że będą mieli tą przestrzeń do pokazania się, do zaprezentowania się publiczności, ale też będziemy takim miejscem, które będzie mm, mieszać, przenikać te różne formy kultury, tak jak wspomniał Paweł. Natomiast też chcemy być miejscem, gdzie szkoła to jest bardzo ważna rzecz, bo my chcemy mocno edukować młodzież naszą, bo uważamy, że być, być, być bliżej kultury, to można być lepszym człowiekiem.
To jest bardzo ambitny plan, jak już wspomniałam.
W to wierzymy i chcemy taką myśl promować, ale nie chcemy ograniczyć się tylko do młodzieży. W każdym wieku każdy znajdzie coś dla, u nas dla siebie. A nawet dla przekory właśnie my chcemy zachęcać do tego, by osoby w każdym wieku obcowały z tą kulturą, a też chcemy wspomagać, bo przecież wiemy, jak ciężko jest osobom w wieku, nie wiem, emerytalnym. Bardzo często trudno jest pozwolić sobie na bilet do filharmonii, który kosztuje osiemdziesiąt złotych. Więc chcemy powodować, by ta kultura była bardziej dostępna dla, dla ogółu.
Bardzo mi się podoba właśnie ta aktywizacja tych osób starszych. Właśnie jak chcecie docierać do tych, do tych ludzi, jak ich aktyw- aktywizować, w jaki sposób chcecie zachęcić te osoby?
Mhm. Mhm. To jest wiele...
Bo, y, przepraszam, że jeszcze przerywam, z młodymi to jest o tyle łatwiej, że oni raczej mają więcej takiego samozaparcia w sobie, żeby gdzieś iść i czegoś szukać.
Po... Nie wiem, Paweł? Mhm. Mhm.
A już z tymi, którzy mają wiek emerytalny, mają trochę więcej czasu, to tak poniekąd trzeba ich chyba zachęcić czasami.
Mhm.
Pewnie tak. Mo- może nawet nie zachęcić, ale pokazać im, że to też jest miejsce dla nich, że oni są tam też potrzebni, bo e, Przystanek Kultura to będzie też miejsce wymiany doświadczeń, wymiany międzypokoleniowej.
Wymiana doświadczeń.
E, My chcemy dać starszym ludziom poczucie tego, że są nam potrzebni w naszym społeczeństwie, a młodym pokazać te dobre wzory. Więc też chcemy być takim miejscem, gdzie będzie ta wymiana pokoleniowa mocno yy, widoczna i, i taka działająca.
Bardzo, bardzo ciekawy cel, powiedziałabym.
Tak, ale to jeden z wielu, bo jak rozmawiamy tak w naszej grupie roboczej, to tych pomysłów jest wiele. Chcemy wyjść do, do ludzi, chcemy też pokazać się w domach pomocy społecznej, chcemy odwiedzać w szpitale, prawda?
Tak. Chcemy odwiedzać osoby starsze w domach spokojnej starości. Chcemy odwiedzać dzieci ciężko chore w szpitalu, tak aby jednak pokazać im, że to życie jest piękne i warto, warto walczyć, warto przezwyciężyć ból, czasami też cierpienie. Natomiast myślę, że uda nam się to zdziałać i poprzez organizowane także warsztaty i różne inwenty pomożemy tym ludziom. Pokażemy im, że życie jest piękne i warto na nowo się...
Że można je jakoś urozmaicić.
Tak, <laughs> tak, tak, tak.
Dokładnie. Widziałam, że poszukujecie aktorów wolontariuszy. Co moglibyście tutaj szerzej powiedzieć na temat właśnie tego pomysłu? Bo pomysł, powiem szczerze, ciekawy.
Mhm.
Tak, poszukujemy aktorów wolontariuszy, ponieważ chcielibyśmy stworzyć razem coś dobrego. Na początek byłoby wspaniale, gdyby chociaż jeden aktor się do nas zgłosił i chciał poprowadzić początkową grupę teatralną, aby pokazać po prostu tym ludziom, jak wygląda warsztat aktorski i to, że można świetnie się bawić na scenie teatralnej.
Oczywiście, to jest zabawa, zawsze, jakby nie było.
Tak.
Tak, wierzymy, że uda nam się zarazić zapałem do pracy właśnie osoby chętne do tego, by dzielić się swoim talentem, bo na swojej drodze, może krótkiej drodze póki co, w tworzeniu się w tej przestrzeni, spotkaliśmy już takich, którzy wiele nam pomogli. Chociażby pani Dagmara, pani mecenas, która od strony prawnej mocno nam pomogła przygotować całą dokumentację związaną z zarejestrowaniem fundacji, z przygotowaniem tych prawnych fundamentów działalności. Ale też jest inkubator kultury, który nas przygarnął, gdzie możemy mieć takie swoje miejsce póki co do pracy, takiej organizacyjnej.
Właśnie wyprzedziłeś mnie trochę z moim pytaniem, bo chciałam zapytać, z kim właśnie współpracujecie, <laughs> ale proszę cię, mów dalej.
Super. No to, to właśnie ten inkubator i, i tam też jest przestrzeń do, do działania, jakaś tam przestrzeń do działania. A to tylko początek, bo też i Udało nam się znaleźć grafika, który tak naprawdę bezpłatnie przygotował nam logo, całą tą naszą szatę, do tego byśmy mogli wymienić korespondencję i, i kontakty. Oczywiście zapraszamy też już na naszego fanpage'a na Facebooku, gdzie są wszystkie aktualne informacje na temat tego, co się dzieje, co planujemy. Myślę, że to najszybszy kanał wymiany informacji w dzisiejszych czasach i, i tam wiele można dowiedzieć się o nas, ale też i na naszą stronę internetową.
Tak, w w w kropka fundacja p k kropka p l, tam można znaleźć wszystkie informacje, ponieważ na bieżąco zamieszczamy najnowsze newsy, e, oraz zapraszamy, e, już chyba mówiłeś, tak, na fanpage'a, e, Facebook, tak, także mm, no,
Mhm. Mhm.
Czyli lub to wasza strona
żyjemy.
Tak.
internetowa, którą właśnie wymieniliście, lub przez Facebooka.
<laughs> Tak.
Tak, co ważne, tam jest, bo teraz pewnie wiele tych informacji takich kontaktowych byłoby być może za dużo do wymiany, a tam to wszystko jest y, odpowiednio umieszczone i w porządku. Tam są wszystkie nasze dane kontaktowe, maile, numery telefonów. Zachęcamy, zapraszamy, kontaktujcie się z nami w różnych aspektach, co y, jak tylko Państwo rozumiecie y, możliwość współpracy, tworzenia, kontaktu z publicznością.
No miejmy nadzieję, że uda wam się zrealizować wasze cele i założenia, czego wam bardzo serdecznie życzę z całego serca.
Tak. Mamy już pierwsze pomysły, jeśli mogę jeszcze, bo też przy okazji Dni Morza udało nam się nawiązać kontakt, taki bliższy kontakt ze Stowarzyszeniem Oficerów Łącznikowych.
Proszę bardzo.
Mam nadzieję, że nie pomylę całej tej długiej nazwy tego stowarzyszenia Ahoj. Dziewczyny Ania i...
Ania i Weronika.
Mhm. Tak, mamy taki pomysł, by pokazać, że żagle to też kultura, więc tu zdradzę rąbka tajemnicy, pierwszy z naszych, albo jeden z wielu pierwszych naszych pomysłów, to będzie coś, że taka morska strona Szczecina to jest to, co chcemy promować i to, co pokazujemy, ale my chcemy udowodnić, że żagle to też może być kultura. I tutaj do dziewczyn się uśmiechamy i, i będziemy na pewno wspólnie coś tworzyć.
No ja życzę wam wszystkiego dobrego, oby się jak najlepiej wiodło, no i obyście troszeczkę urośli jako fundacja i wspierali młodych
To, to jeśli mogę jeszcze, właśnie,
<laughs> Dziękujemy.
ludzi i nie tylko.
jeśli mówimy o, o, o rośnięciu i o wspieraniu, to jeśli możemy potraktować to miejsce jako właściwe do tego, a myślę, że możemy, to też zapraszamy wszystkich, którzy mogą nam pomóc tworzyć to, to dzieło, by też z nami się kontaktowali. Nie myślę tutaj tylko o finansowej pomocy, bo taka pierwsza przychodzi na myśl zwykle, gdy o nią się prosi, ale to też może być pomoc rzeczowa, to może być ktoś być może dysponuje, nie wiem, opuszczoną salą teatralną, jakimś miejscem, gdzie możemy spotykać się z ludźmi, to również zapraszamy do kontaktu.
Zapraszamy wszystkich bardzo serdecznie. Musimy powoli kończyć. Moimi gośćmi byli Radosław Bartkowiak oraz Paweł Zakrzewski, pomysłodawcy i organizatorzy Fundacji Przystanek Kultura. Dziękuję wam serdecznie za rozmowę i za przybycie.
Dziękujemy.
Bardzo dziękujemy.
Państwa zapraszam na krótką przerwę, a zaraz po niej Międzynarodowy Festiwal Sztuk Wizualnych.